Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam Was do wehikułu czasu, abyśmy tam wsiedli i chcę Ci powiedzieć, w tym wehikule czasu nie będziemy się nudzili, bo tam <laughs> będzie modlitwa uwielbienia. Spróbujmy sobie tam zorganizować takie uwielbienie Boga za to wszystko, co się dokonało. I wróćmy do rzeczy, które się wydarzyły w przeszłości, a które zdarzyły się i były możliwe dzięki Tobie i dzięki ludziom podobnym do Ciebie. Chcę Tobie pokazać, że mamy okazję, mamy powód do tego, żeby uwielbiać Pana Boga, yy, ponieważ, drogi odbiorco, masz realny wpływ na to, co się dzieje tutaj właśnie, w teobańkologii. Mamy powody do tego, żeby dziękować Bogu za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Razem to tworzymy. I z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że teobańkologia nie jest dziełem jednego księdza, ale dzięki Tobie, który mnie słuchasz, jest ona możliwa i wiele rzeczy wydarzyło się dzięki Tobie i ludziom podobnym do Ciebie. Wielkie, wielkie, wielkie podziękowanie za to, drogi wolontariuszu, drogi darczyńco, drogi wstawienniku, który modliłeś się za nas. Przejdźmy teraz do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Nie wiem, czy pamiętacie, Owieczka pomaga owieczce, tę akcję sprzed roku. Nawet zanim, zobaczcie, jakie to jest niesamowite. Zanim w ogóle <laughs> powiedziałem tym, którzy są ubożsi z naszej e, społeczności, będzie coś dla was, to niektórzy już pamiętając o tych potrzebach zaczęli wpłacać właśnie różne darowizny, żeby tamte owieczki miały nasze materiały formacyjne za darmo. To jest możliwe dzięki wam, dzięki ludziom, którzy mają otwarte serca i widzą potrzebę czasu, żeby tworzyć ewangelizację w internecie. Że pewne czasy, metody minęły. Papier idzie do lamusa coraz bardziej. Rzeczywistość telewizji zmienia się i potrzeba zagospodarować duszpasterstwo online. Potrzebne są na to nakłady, środki finansowe, ludzie, którzy jak najlepiej będą to robić, którzy będą zatrudnieni po to, żeby takie rzeczy tworzyć. Nasza społeczność to widzi i chcę powiedzieć wielkie dziękuję. Ogromne dziękuję za to, że robimy to razem. Że to, to, to słowo, choć brzmi górnolotnie, zróbmy to razem, rzeczywiście przykuwa się w konkretne nasze działania. I mogę z czystym sumieniem powiedzieć, pomagasz mi w tym, żeby chwała Boża wzrastała, żeby pożytek ludzi był coraz większy, żeby nasza misja stawała się coraz bardziej realna.
Przypomnij sobie luty, akcję wielkopostną Jerycho. Uczyliśmy się systematycznego życia duchowego, które nie jest tylko przeznaczone dla świętych, ale dla każdego człowieka, który chce radykalnie pójść za Jezusem. W lutym też mieliśmy rekolekcje w Płocku. Dzięki Wam mogliśmy tam pojechać, zapakować auta, mieć zaspokojone różne potrzeby na miejscu. To naprawdę dzięki Tobie było możliwe.
Wprowadzę ją na pustynię i będę mówił do jej serca. Mów, Panie. Mów, Panie, teraz w ciszy do nas.
W następnym miesiącu podobne rekolekcje odbyły się w Berlinie, rekolekcje wielkopostne w Warszawie. Dziękuję Wam, bo to nawet, zobaczcie, nawet jeżeli tam było stoisko z puszką, która tam stała, to po pierwsze, to te konkretne ofiary, które tam zostały wrzucone, to od Was, a po drugie, ta, ta zbiórka i to stoisko nie spełnia wszystkich naszych potrzeb związanych właśnie z takim wyjazdem. Więc potrzebni są darczyńcy, którzy, dzięki którym możliwe są takie wydarzenia w realu, nie tylko online. I dzięki Wam było to możliwe i mogliśmy właśnie przeprowadzić takie rekolekcje w różnych częściach Polski. W marcu przekroczyliśmy liczbę pięćset tysięcy obserwujących na Facebooku. Pojawił się modlitewnik Jezu, Ty się tym zajmij z aktami zawierzenia. W kwietniu, oprócz wielu, wielu takich stałych rzeczy, które działy się w tle, czyli trzeba było pracować nad stałymi rzeczami. dwudziesta trzydzieści, różaniec, piętnasta, koronka, błogosławieństwo na siódmą rano, błogosławieństwo na dziewiętnastą, film od serca, komentarz biblijny, wiele innych stałych rzeczy, to oprócz tego dzięki Wam udało się przeprowadzić nowennę do Miłosierdzia Bożego. W maju rozpoczęliśmy nowennę pompejańską o błogosławieństwo i pokój dla naszej ojczyzny, tak bardzo potrzebny.
Nowenna pompejańska za Polskę, o błogosławieństwo i pokój dla niej. Od ósmego maja. Dziś ostatni dzień tej nowenny. Bardzo, bardzo dziękuję tym, którzy podjęli się.
Wzięło w niej udział kilkanaście tysięcy, a może nawet kilkadziesiąt tysięcy osób. Mieliśmy też nowennę przed zesłaniem Ducha Świętego w Wałbrzychu. Mogliśmy przeprowadzić nie tylko online, ale też w realu, w jednym z największych kościołów diecezji świdnickiej, czuwanie przed zesłaniem Ducha Świętego. W maju też wielka moja radość, dzięki Tobie i ludziom podobnym do Ciebie udało się zrealizować teledysk. To Moc w słabości już ma dużo ponad pół miliona wyświetleń.
To moc w słabości się doskonali.
Bardzo dużo intencji tam zostało złożonych, za które się modlę. To nasza wspólna sprawa, za którą tym filmem chcę powiedzieć ogromne, ogromne podziękowanie dla Ciebie.
Tam, gdzie mój kres sił,
Z serca do serca, niech popłynie. W czerwcu, oprócz rzeczy stałych, kończyliśmy nowennę pompejańską. Kolejny teledysk ujrzał światło dzienne. Niech przyjdzie Duch Święty ma aktualnie ponad dwieście sześćdziesiąt tysięcy wyświetleń na YouTubie, na Spotify, iTunes, Tidal też ma swoje miejsce i tam wielu ludzi korzysta. W lipcu byliśmy w Koszalinie, by osoby, które tam urlopowały albo mieszkają, miały możliwość nałożenia szkaplerza. Tam też dwa dni transmitowaliśmy właśnie ten weekend poświęcony Matce Bożej. W lipcu też byliśmy we Wrocławiu na rekolekcjach o skomplikowanej sytuacji rodzinnej.
Jeśli przeżywasz trudności rodzinne lub małżeńskie, nawet jestem na zakręcie życiowym i mi się pomieszało w życiu, czy ksiądz zna, albo po prostu możesz uczestniczyć w transmisji na żywo na Facebooku, YouTubie Teobańkologia.
Do dzisiaj sporo osób mi wspomina, że tam ksiądz coś powiedział i to konkretnie przełożyło się na coś w moim życiu. W Koszalinie spotkałem też jedną osobę, której świadectwo bardzo mnie poruszyło i tego typu rozmowy wciąż przypominają mi, że robiąc te rzeczy i te stałe, i te takie akcyjne, docieramy do konkretnych osób z ich konkretnymi problemami. Przypominam sobie więc w Koszalinie osobę, która, której się po prostu wyświetlił różaniec na YouTubie. Ona była w takim sytuacji, że już planowała samobójstwo. Już chciała po prostu wybierać drzewo, żeby w nie wjechać. I przez przypadek, u Boga nie ma przypadków, kliknęła w ten akurat różaniec. I zaciekawiło ją pierwsze rozważanie. I tak powiedziała, o, to o mnie. A później drugie rozważanie, o, to też o mnie. A później kolejne, a skąd ksiądz wie, jak ja żyję? Jakie mam problemy? Dzięki waszej modlitwie. Teraz akcent na to, że modlicie się za mnie i za społeczność. Takie rzeczy są możliwe, że nie tylko mówię coś mądrego, daj Boże, coś mądrego będę mówił wam i mówię, ale mówię o waszym życiu i mówię z mocą Ducha Świętego, bo za tym stoi ogromny skarbiec modlitwy, z którego czerpię podczas różańców. I ta, ta osoba przyszła, już zaczęła regularnie uczestniczyć w naszych różańcach. Nie tylko zostawiła myśli samobójcze, ale jej życie się poprawiło. Wiele, wiele kilometrów przejechała do Koszalina, żeby mi za to podziękować. Jeżeli mnie słyszysz, jeszcze raz serdecznie cię pozdrawiam i błogosławię. Wiele innych osób podchodziło przy okazji innych wydarzeń i aż się ciepło na sercu robiło, że to Ta, to nasze wspólne zaangażowanie aż tak działa. To zaangażowanie Ducha Świętego jest przerażająco dobre, przerażająco skuteczne. I dziękuję Ci również, Duchu Święty, za to, że używasz nas jako Twoich narzędzi. Używasz nas, nas wspólnie. I żebyście mnie zrozumieli dobrze. Chcę tutaj akcent położyć na nas, na zespół, nie na mnie. Ja jestem tylko małym elementem, jakimś małym, malutkim procentem tego, co się tutaj dzieje i to, co jest możliwe właśnie w tym miejscu. Bardzo ogromna część i akcent chcę postawić na was, że to dzięki waszemu zaangażowaniu w modlitwie, wsparciu finansowemu, wsparciu dobrym słowem, yy, wsparciu poprzez to, że dbaliście o zasięgi, że udostępnialiście te materiały, to wszystko, o czym opowiadam, było możliwe. W sierpniu yy, przekroczyliśmy liczbę pięćset tysięcy subskrypcji na YouTubie yy, oraz yy, inni księża zawitali na kanał, żebym ja mógł odpocząć, nabrać sił na urlopie. Mieliśmy akcję z tego powodu Boskie Wakacje. We wrześniu premiera pierwszej naszej płyty, która była, <laughs> jakby to wam powiedzieć, no jakbym tak zliczał godziny, to tak z, chyba z dziesięć tysięcy godzin cały zespół poświęcił właśnie na to, żebyśmy mieli tak wspaniały efekt.
Sprowadzam świętego.
Przyjmij Ducha Bożego.
Przyjmij duch.
Nie czuj, ale słuchaj.
Światłości Najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj swej potędze. Umyj rosą, kroplą młodą.
Ogrom pracy możliwej dzięki wam. Nie liczę godzin, które wy poświęciliście na to, żeby ta płyta powstała, bo to nasze wspólne dzieło. Dzieło darczyńców, dzieło tych, którzy nas wspierali modlitwą, dzieło tych, którzy później pomagali w promowaniu tej płyty. Bardzo, bardzo, bardzo wam dziękuję. Wielka sprawa. Jesteśmy tym wehikułem czasu na wrześniu i najchętniej tutaj bym wrócił do tego czasu, jeszcze raz się ucieszył tamtymi emocjami. Niesamowite to było. Ale lecimy dalej. W październiku rozpoczęliśmy akcję Galilea, modlitwa za niewierzącego. Zmotywowaliśmy się, wielu zmotywowało się do różańca. Bardzo mnie to cieszy. Takie akcje są potrzebne i to dzięki waszemu wysiłkowi ona zaczęła nabierać rozmachu, zaczęła się rozchodzić, zaczęliście opowiadać innym. Dziękuję również za to, że stajecie się takimi ambasadorami tej sprawy akcji różańca teobańkologii. Bardzo dziękuję ambasadorom.
Oto Ojciec posyła nam
piątego października mieliśmy premierę teledysku Oto Ojciec posyła nam ducha. Aktualnie ma ćwierć miliona wyświetleń, około tysiąca komentarzy, żywo reagujecie. To wy byliście tymi, którzy powodowali, że on się rozchodził, że on był polecany dalej. Czyli znowu ten temat ambasadorowania, który jest dla mnie niezwykle ważny. I inna rzecz. Drodzy darczyńcy, to dzięki wam ten teledysk był możliwy. Tak pięknie został nagrany. Z takim rozmachem się rozszedł. Bardzo wam dziękuję za to. Lecimy naszym wehikułem czasu do listopada. Tam różne nowości się pojawiły. Oprócz kalendarza naszej społeczności, to też zeszyt walki duchowej dla małżonków już wtedy się pojawił. Komentarze biblijne księdza Mariusza Rusika były kontynuowane. W grudniu ponad dwieście tysięcy osób uczestniczyło w godzinie łaski. To jest fenomen po prostu. Co wy zrobiliście, żeby to, ta społeczność tak wyglądała, żebyśmy się tak wspólnie modlili?
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Powiej wiatrem, Duchu Święty, nad naszą wspólnotą modlitewną.
Pomódl się, Miriam, aby twój syn żył we mnie. Pomódl się.
Nie mam słów. Znowu bym tutaj wrócił do tamtych emocji i już tak został tym wehikułem czasu w tamtym czasie. Tamten moment gdzieś sobie przypomniał. Ale trzeba lecieć dalej, bo oprócz rzeczy stałych, wciąż to podkreślam, mieliśmy re- rekolekcje adwentowe w Poznaniu, ogromną życzliwość duszpasterzy. Ogromny kościół, który pomieścił tysiąc osób, które zmieściły się w, w samym budynku, kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy osób, które mogły uczestniczyć online. Przypominam, że te ogrom sprzętów i wszystkie te techniczne sprawy są możliwe dzięki wam, darczyńcy. Każdy, kto jedzie na takie wydarzenie transmitowane, patrzy na ten sprzęt, to tak stwierdza, a ja nawet nie spodziewałem się, że to, że to tak dużo sprzętów, że to tak, tak duża mrówcza praca, że tyle kabelków tam w ogóle jest. Te kabelki są dzięki wam, drodzy darczyńcy, zakupione i, i one przekładają się na coś, co później jest niezauważalne i nie powinno być zauważalne, czyli na obraz Najświętszego Sakramentu, który widzimy na ekranie, na ekranie na YouTubie. Obraz modlących się ludzi, klęczącego księdza, który mówi rozważanie z mocą Ducha Świętego, mając ze sobą ludzi, którzy się za niego modlą, którzy podtrzymują go, żeby, żeby te słowa rzeczywiście działały, docierały i wchodziły w pięty różnym osobom.
Po to, żeby się nawracały i, i wierzyły w Bożą miłość. Dziękuję Wam, że ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci w tym kształcie był możliwy dzięki Wam. Dziękuję Tobie, że razem tworzymy ten czas i, i możemy go w ten sposób podsumować. Dzięki Tobie się rozwijamy i z nadzieją patrzymy na dalsze lata. Bardzo potrzebne, by tworzyć tę przestrzeń, zwłaszcza dla ludzi, którzy się niepokoją i potrzebują tej przestrzeni online, by wyciszyć serce, a w tym sercu dostrzec Boga, zaprzyjaźnić się z Nim. Z wielką e, taką gorliwością i, i z takim rozrzewnieniem serca, wdzięcznością za to, co się wydarzyło. Błogosławię Was w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Co dla Ciebie było najważniejsze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Zapisz poniżej. Co wspominasz szczególnie? Co było dla Ciebie takie może przełomowe albo Tobie szczególnie pomogło? Zapisz to poniżej. Teraz wyświetlą się Tobie różne propozycje na ekranie. Przycisk subs-, przycisk subskrypcji. Spróbuj z nich również skorzystać, byśmy w dalszym ciągu razem tworzyli to miejsce.